Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w sobotnim konkursie drużynowym. Znajdujemy się w Zakopanem, oczywiście H S sto czterdzieści. Jutro zawody indywidualne, które już są na moim kanale. Tak to wygląda. Rozpocznie Słowenia, dziewięć drużyn, zakończy Polska. Mam nadzieję, że nie będę musiał restartować, że będzie w miarę dobry wiatr. Nobelka czternasta. Spróbujmy, lekko próżny śnieżek, to tak jak dzisiaj w realu. I taki raz z tyłu, raz z przodu kręci. Dobrze. Lećmy, lećmy. sto trzydzieści jeden, osiemnastki. Mam nadzieję, że dzisiaj Polakom się powiedzie. Trzeba czekać tutaj na dobre warunki, bowiem, mówię, ze wszystkich stron kręci, ale taki prawie bezwieczne warunki są. Ale Włosi dzisiaj ładnie, Federico Ceccon obejmują prowadzenie. Teraz popatrzymy na Daniela Andretandego. No, poniosło tutaj Włochów w Zakopanem od wczoraj. Aj, aj, Tande w dół nad bulą. Mimo wszystko dosyć daleko, ale słabe noty, druga pozycja. No i Niemcy w realu słabo im dzisiaj poszło. Ale teraz wylądują pewnie na trzecim. Tak jest, osiemnaście i pół, sto trzydzieści i pół. To trzecia pozycja. I popatrzmy na Antti-Aalto. Finowie również bardzo ładnie wczoraj się spisali. Aj, ładnie by było. Ale nad bulą poszedł w dół. No ładnie by było. To mogło być pierwsze miejsce. Jest niestety ostatnie, niecałe sto trzydzieści metrów. A teraz Schuler. Czerwony kostium Szwajcara. I on tu wczoraj wygrał, znaczy jutro. I teraz Szwajcarzy na, pro-, Szwajcarzy na prowadzeniu osiemnastki sto trzydzieści cztery i pół. Witam cię, Zengi. Ryoyu Kobayashi. On tu, mówię, Andreas Schuler wczoraj wygrał w jutrzejszym konkursie. <laughs> A Ryoyu bardzo ładnie, bardzo ładnie. Właśnie, Tipli nie działa. Tipli nie działa. Tu jest problem dzisiaj. sto trzydzieści trzy i pół, osiemnaście i pół, jeszcze dwie godziny temu działały. Michal Hayböck. Oj, ten dzisiaj odwalał. A teraz spóźniłem. Bo chciałem idealnie na progu. Mm, no nie. Austriacy przecież dzisiaj wygrali. Osiemnastki punktowe, osiemnastki, tak? sto dwadzieścia osiem siedemdziesiąt. A to najbliżej. I Piotrek Żyła. Ma wiatr pod nartę. Teraz z boku. Nagle z tyłu. Zmienne te dzisiaj warunki. Ale idealnie na progu Piotrek. I bardzo, bardzo wysoko. Jest chyba prowadzenie! Tak jest! sto trzydzieści cztery sześćdziesiąt dziewięć. Dziewiętnastki. Brawo!
Ta? O kurde. To nawet nie wiedziałem. A to dosyć jakaś nowa strona, nie? Ja zawsze pamiętam Tip Donation. Ale i, i chciałem zrobić na Tip Donation, ale niestety coś mi się zbugowało, się loguje. Ładnie. sto trzydzieści sześć i pół, Tilen Bartol najdalej dzisiaj. jedenaście i pół. Ładnie. Yy, się loguje na Tip Donation i nic mi się tam w panelu nie wyświetla, nie wiem, co się zbugowane. No to widzisz, nie, nie ma porządnej strony żadnej. Italia. Giovanni Bresadola. Świetnie mi im wczoraj poszło. Teraz spóźnia. Spóźnia, ale nad bólą łapie. I będzie punkt K. Będzie. Ładnie mu tam powiało. sto dwadzieścia pięć i pół. Że słabe noty. I Halvor Egner Granerud. Mówi, że Tipli porządna? To się cieszę. Powiem, leci teraz Halvor Egner. Oj, złapał to noszenie i teraz ładnie, ładnie. Bardzo ładnie Halvor. Widziałeś, jak skoczył? To było niesamowite. Pius Paszke. No dzisiaj Niemcom nie, nie poszło. Troszkę za wcześnie się teraz wybił. No i przeciętny skok Niemca. No widzisz, konkurencja. Dziewiętnastki. To trzydzieści niecałe Piusa Paszke. Eetu Nousiainen. Czy Polacy dzisiaj Zengi wygrają? Jak myślisz? Eetu Nousiainen. Finowie też od wczoraj bardzo ładnie skaczą. W, ja tu widzę Finów. Zresztą poprzedni konkurs, już nawet nie wiem gdzie, Planicy w lotach chyba wygrali u mnie. Więc Finowie widzę cały czas cisną do przodu. Włosi, a teraz pod narty ma Szwajcar Sandro Hauswirth. I Polacy dzisiaj też ładnie rozpoczęli. A Szwajcarzy również. Również bardzo ładnie. sto trzydzieści pięć i pół, osiemnaście i pół. I tak to wygląda na razie Słowenia, Tilen Bartol. No też ładnie skoczył. C D Pro sto trzydzieści jeden. Będzie na pewno niesamowity konkurs. Junshiro Kobayashi idealnie na progu, bym powiedział. I w tych warunkach zrobił co się dało. Miał wiatr w plecy, sto trzydzieści pięć i pół obejmą prowadzenie. A na rozbiegu już Jan Hörl. Austriak ma pod nartę lekko. Oj, oj, oj. Oj, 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 łapie tu noszenie. No ale jakoś upadł. Zmieniły się pod koniec warunki. Już miał z tyłu, niestety. sto trzydzieści pięć sześćdziesiąt, piąta pozycja. I Kamil Stoch. Wiatr pod nartę. Wczoraj na chwilę był rekordzistą.
Przebił go jedynie Alex Insan. Bardzo agresywnie się wybił Kamil Stoch i to jest naprawdę świetny skok. sto trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, osiemnaście i pół. Prowadzimy po dwóch skokach, jak w realu. Ale tylko o ile? Mm, ile to jest na szybko? dwa i osiem. dwa i osiem dziesiątych punktu. Półtora metra prowadzimy. Peter Prevc rozpoczyna trzecią turę. Jedzie naprawdę wysoko. Pięknie Peter Prevc. Podobnie yy, jak Kamil. sto trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, osiemnaście i pół, osiemnaście. Oczywiście na prowadzeniu. I Włoś, debiutant Daniel Moroder. Troszkę za wcześnie, ale Włosi tu mają jakieś kapitalne szczęście do tej skoczni. No i pięknie skacze Włoch. sto trzydzieści trzy, druga pozycja. Wygrywają ze Słoweńcami. Marius Lindvik, no dzisiaj się popisał. Spóźnił. I jako pierwszy chyba nie doleciał do punktu konstrukcyjnego. A Halvor przecież się wywalił. No tracą już trzydzieści trzy punkty do, do Włochów. Karl Geiger na rozbiegu. Na razie siódma pozycja, słabo im idzie, jak w realu. Standardowo swoim stylem Karl Geiger. Narty do góry, sto trzydzieści cztery i pół, dziewiętnaście, druga pozycja. Wciąż Słowenia na prowadzeniu. Jarko Mette. No Finowie już mogą wyprzedzić. Tym bardziej, że naprawdę pięknie skaczą. Uhuhu, to się mogło podobać. sto trzydzieści siedem i pół. Ja nie wiem, czy to dzisiaj nie najdalej. Pierwsza pozycja. To mi się chyba czas zlagował. Dominik Peter, Szwajcar, wiatr z tyłu, ale mam nadzieję, że... Siemka Szymek. Właśnie mi się czas zlagował, widzę. No i spóźniłem lekko. Spóźniłem wiatr z tyłu. I Dominik Peter chyba nie dolatuje. Zabrakło trzech centymetrów do punktu konstrukcyjnego. trzy dziewiętnastki. Na razie czwarta pozycja Szwajcarów. Hmm. Japonia. Keiichi Sato dzisiaj pięknie skakał w konkursie. I zobacz, ojej, ładnie będzie. No niczym Kamil Stoch pofrunął daleko, sto trzydzieści osiem. No to to jest chyba dzisiaj najdalszy skok. osiemnaście i pół, osiemnastka. Tutaj jeszcze właśnie Jarko Mete trzydzieści siedem sześćdziesiąt osiem. To był dzisiaj najdalszy skok. sto trzydzieści osiem metrów, witamy. I prawie bezwietrzne warunki zero jeden. Filip Aschenwald. Aj, nad bólą w dół. No już nie odleciał. sto trzydzieści metrów, osiemnaście i pół, szósta pozycja i Andrzej Stękała, który ma wiatr pod nartę. Proszę Państwa.
Za wcześnie, za wcześnie. Troszkę zbyt V. No, powoli łapie formę, ale jeszcze trochę brakuje dziewiętnastki. Mam nadzieję, że w drugim skoku się poprawi. sto dwadzieścia osiem siedemdziesiąt trzy. Jesteśmy na czwartej pozycji, a przecież prowadziliśmy po skokach dwóch, dwóch zawodników. No musi, bo u mnie Andrzej Stękała zawsze w drugim skoku jest lepszy. A teraz Anzelaniszek, brawa! Wiatr pod narty zero cztery, miał tu trochę szczęścia. Dwie dziewiętnastki, na Skype sto trzydzieści sześć, więc fajnie, że też te warunki są podobne jak w realu. Alex Insan, no rekordzista tej skoczni. Teraz troszkę spóźnia. I ładnie. No Włosi dzisiaj będą mocarni. sto trzydzieści pięć, druga pozycja. Norway. Robert Johansson. Wąsacz, no na razie Norwedzy na ostatniej pozycji. Naprawdę musi tutaj oddać kapitalny skok Robert Johansson. sto trzydzieści siedem dziewiętnastki. Trzecia pozycja. No, ale nie wiem, czy to wystarczy. Markus Eisenbichler, piąta pozycja, tuż za Polakami. Po trzech próbach. Ale jakoś V leci. V. No i będą ładne noty. dziewiętnaście, sto trzydzieści trzy, siedemdziesiąt siedem, druga pozycja za Słoweńcami, ale z dużą stratą piętnastu punktów. Niko Kajtasaho, druga pozycja Finów i najlepszy tutaj w Polsce. Niko Kajtasaho, pięknie Fin pofrunął, sto trzydzieści pięć metrów, dwie dziewiętnastki i pół, druga pozycja. Punkt i dwie dziesiąte za Słowenią, czyli metr na skoczni do lotów. Szósta pozycja Szwajcarów, Gregor Deschwanden. Zobaczmy, jak skoczy. No, teraz... Oj, oj, oj. Mały problem, widzieliśmy to. sto trzydzieści trzy i pół, dwie osiemnastki i pół, osiemnastka, piąta pozycja. No na razie Norwegia na ostatnim. Nie no, Norwegii nie będzie w drugiej serii. Halvor niestety upadek, a daleko skoczył, ponad sto trzydzieści pięć. Teraz Yuki Asato, któremu dzisiaj nie poszło. Ale u mnie ładnie, ładnie idzie. sto trzydzieści cztery i pół, trzy osiemnastki i pół. I przecież jeszcze kto z Norwegów? Eee, Lindvik. sto dwadzieścia trzy. No tylko tutaj Robert Johansson się popisał. Więc tutaj niestety, ale... O! Chociaż Austria jest na siódmym. Austria jest na siódmym. Więc Norwedzy albo Austriacy. Leci. Wiatr z tyłu, najmocniejszy dotychczas.
Ale szła, ojej! Szkoda, że nie ma pod nartę, bo to naprawdę by było daleko. Daniel Huber sto trzydzieści trzy sześćdziesiąt trzy, więc to Norwedzy. Czyli Norwedzy, Austriacy dzisiaj przecież byli na podium, a u mnie na ostatnich miejscach. Norwedzy nie kwalifikują się do drugiej serii. A na belce startowej z wiatrem z tyłu już Dawid Kubacki. Czeka Michal Doleżal. Już ma z boczku. Znowu troszkę z tyłku. No i ma z tyłu. Dawid Kubacki już w powietrzu. Bardzo teraz łapie te metry. Ładnie, pięknie. sto trzydzieści pięć w trudnych warunkach. Dziewiętnastki, czwarta pozycja. Hmm, czyli tak jak po trzech skokach. Ile tracimy do prowadzących? dziesięć i osiem do Japończyków. Do podium tracimy natomiast pięć punktów. Niemcy trochę do nas jednak więcej tracą. Ja bym tutaj był spokojny. Italia pięćset siedemnaście. No i nie zobaczymy w drugiej serii Norwegów. Wielki pech. Przykro mi. Przykro mi. Rozpoczyna Słowenia, a konkretnie Cene Prevc. Tą drugą serię. Bardzo agresywnie leci Słoweniec i to się opłaciło. Troszkę mu jeszcze powiało. Dokłada pięć i pół metra w porównaniu do pierwszej serii, dwa osiemnaście i pół, dziewiętnastka i Federico Cecon sto trzydzieści pięć i pół w pierwszej serii. No, ten mnie zaskoczył. Jak każdy z Włochów. Teraz małe problemy z Abulą. Ale łapie to noszenie. No pięknie Włoch dzisiaj skacze. Jeszcze metr dokłada. Widzę, że drugie skoki na razie lepsze w wykonaniu Słoweńców i Włochów. A jak sobie poradzi Severin Freund? sto trzydzieści i pół tylko w pierwszej serii. Teraz tylko punkt konstrukcyjny osiągnął, bowiem nad bulą poszedł niestety w dół i to jest pięć metrów bliżej. Siemka, siemka Domin. Zapraszam cię do subskrypcji kanału. Yy, Antti Aalto, Finn. Wiatr niestety troszkę w plecy, ale spóźnia. Spóźnia, ale łapie. No i wyłapał około sto trzydzieści. Poprawia o metr. Więc tylko tu Sewerinowi się nie udało, ale tam popełnił błąd nad bulą. Zanurkował. I Andra Schuller, zwycięzca jutrzejszego konkursu. No ale teraz mu troszkę, troszkę się spóźnił na progu. No i niestety półtora metra bliżej w porównaniu do pierwszej serii, dziewiętnastki. Mm. No to ładnie. No ja rzadko, rzadko mi się udaje takie noty zdobyć. Ostatnio to chyba Stefanem Kraftem tak właśnie ładnie wylądowałem. Bo nawet Kamil to miał tylko trzy dwudziestki chyba. A teraz Ryoyu Kobayashi, no pięknie, bo Japończycy jak tu łapią. sto trzydzieści pięć, półtora metra dokłada. I Michal Hayböck, sto czterdzieści dzisiaj w realu. Zobaczmy, jak skoczy.
Złapał teraz to noszenie. Widzieliśmy ten ruch nartą. Ale to jest tylko sto trzydzieści trzy, mimo wszystko poprawia, dokłada te metry, pomaga yy, całej drużynie. I o Jezu, jak ma pod nartę! Jeden metr nawet, Piotr Żyła. Spóźnia. Spóźnia i chyba jest bliżej, o dwa metry. O dwa metry jest to trzecia pozycja, osiemnaście i pół. Więc wyprzedzamy tam kogoś. Nawet nie wiem kogo. I rozpoczynamy już yy, szóstą turę. Konkretnie Tilen Bartok, który się późno wybił, ale ładnie łapał. Yy, w porównaniu do, do pierwszej serii metr bliżej, ale to był naprawdę ładny skok. osiemnasty, osiemnastki same. I Giovanni Bresadola. Ależ tu Włosi naprawdę dzisiaj ładnie skaczą. Widzę, że opóźnienie jest czterech sekund. No dokłada dziesięć metrów. Uhuhu, no Włosi dzisiaj cisną. Dziewiętnastki. I Pius Paszkę. Drugi skok mu nie wyszedł. A teraz ładnie. No i poprawi. Jest, wszystko już gra. Wszystko gra. O, po, o sześć metrów poprawia, nawet dwudziestkę dostał niewliczoną. Dziewiętnastki. Natomiast wliczone i Eetu Nousiainen, czwarta pozycja, czyli Finów wyprzedziliśmy. Nowie dzisiaj walczą o podium. Walczą o podium i to był naprawdę dobry skok. Półtora metra bliżej w porównaniu do pierwszej dziewiętnastki. I popatrzmy na Szwajcarów. Szósta pozycja po pięciu skokach. Idealnie na progu. Ojojoj, ładnie. Je. O pół metra poprawił. Równo sto trzydzieści sześć. No ale coś tu nie wyszło z lądowaniem. Junshiro Kobayashi. Potrzebuje sto cztery, sto trzydzieści cztery metry, żeby objąć prowadzenie. I Włosi napra- i Japończycy naprawdę świetnie tu latają! Po białym pod nartę pół. sto czterdzieści jeden! Po raz pierwszy ta granica jest złamana dzisiaj. sto czterdzieści, sto czterdzieści jeden, proszę państwa. Obie granice dzisiaj złapane po raz pierwszy. I ja jestem w totalnym szoku. Pod nartę. Dziewiętnastki. No wykorzystał te noszenie. No Japończycy na dobrej drodze po nawet złoty medal. Jan Herl. Austriacy tutaj się już nie liczą dzisiaj. Ale pięknie teraz szybuje Jan Herl. Też miał wiatr pod nartę. Dokłada jedenaście centymetrów, ale niestety nie ustał. No to jak takie dobre warunki, to niech je Kamil wykorzysta, choć już ma z tyłu.
Trochę jakby za wcześnie, zbyt V. I Kamil Stoch jeszcze będzie miał słabsze not. osiemnaście i pół, dziewiętnaście, trzy metry bliżej. No na razie Polacy na piątej pozycji. Do podium brakuje o, jednego metra. Zęgi. Zrobimy podium? Bo jednak do drugiego już nam brakuje siedemnaście, a do pierwszego trzydzieści. No trochę tu stękała w pierwszej serii zepsuł. Byśmy już na pewno byli na trzecim. Robimy, robimy. Może jeszcze jak Peter Prevc tutaj sobie skoczy, jest szansa na jakieś wyższe. O! Nad bólą poszedł w dół, a bardzo ładnie równo się wybił. Ale no wykorzystał, wykorzystał znowu warunki. Choć i tak słabiej w porównaniu do pierwszej serii, ale ładne noty. Mimo wszystko myślę, że tutaj Andrzej może pokazać, na co go stać i pokonać w parze. Znaczy tutaj w tej turze Petera Prevca. A Włosi, Włosi gonią. Włosi gonią i to jest naprawdę świetny skok. Zaskakuje mnie ten zawodnik, półtora metra dokłada. I wiatr pod nartę ma. Metr na sekundę prawie, pół metra. Karl Geiger. Za wcześnie. Za wcześnie, Karl Geiger. Co ty robisz? Co ty robisz? Niemcom to od wczoraj nie idzie, ewidentnie. dziewiętnaście, sto trzydzieści trzy metry prawie. Trzecia pozycja. I Finlandia na trzecim. sto trzydzieści siedem i pół. Trzecia odległość dzisiejszego konkursu. Tylko sto trzydzieści osiem i sto czterdzieści jeden było. Dzisiaj dalej. I ładnie teraz Jarko Mette. sto trzydzieści sześć i pół. osiemnaście i pół, druga pozycja. I znowu wiatr pod narty Dominik Peter. Siódma pozycja Szwajcarów. Po sześciu skokach. Bardzo ładnie, wysoko wyszedł Szwajcar. Utrzymaj nogi. Jezu, już myślałem, że nie utrzymie. No i to jest druga odległość. sto trzydzieści osiem i pół dzisiejszych zmagań. osiemnaście i pół, piąta pozycja Szwajcarów. No i popatrzmy, Keiichi Sato, wystarczy tylko sto dwadzieścia sześć, wiatr pod narty. Się naprawdę świetnie skoczył. Trzecia odległość konkursu. Czy ją poprawi? Trochę spóźnia. Dzisiaj Japończycy są w niebywałej, w niebywałej formie. sto trzydzieści sześć i pół, osiemnaście i pół. No chyba Japończyków nie dogonimy. By musiał Yuki Sato jak w realu się posypać. Filip Aschenwald. Austriacy też już tutaj nie walczą o wyższe lokaty, ale ładnie się postarał. Równo pod nartę mówiało. sześć metrów dokłada. dziewiętnaście i pół, siódma pozycja. No i Andrzej Stękała, wiatr pod narty, pół metra. W końcu jakieś lepsze warunki.
Chyba trochę spóźnił Andrzej. Ale ciągnie, wyciągnął co się dało i chyba będą dziewiętnastki. osiemnaście i pół dwa razy dziewiętnastka, ale to sto trzydzieści cztery. No, piąta pozycja utrzymana. No i się oddalili Włosi. Troszkę się oddalili. Finlandia sześć punktów już, sześć i trzy. piętnaście za Słowenią i aż trzydzieści chyba sześć za Japonią. No ale zobaczmy. Rozpocznie tą ostatnią serię, ostatnią turę drugiej serii Daniel Huber. Austriacy tutaj daleko. Ja nie wiem, jak ten Jushiro tak daleko pofrunął dzisiaj. dziewiętnastki, sto trzydzieści trzy, trzydzieści trzy. I Gregor Deschwanden. Cała nadzieja w Dawidzie. Idealnie na progu Deschwanden. On lubi pod narty, wiatr ma z boku. Już myślałem, że upadnie. Zanurkował, sto trzydzieści pięć. Obejmują prowadzenie, wyprzedzają e, Austriaków o sześć punktów. Markus Eisenbichler. Wiatr z tyłu. I zaraz Polacy. Ważne, żeby z, Pol- y, z Niemcami wygrać, nie? Ale ładnie łapie tu Markus. sto trzydzieści pięć, nie wiem jaka tam była przewaga Polaków. Dwie dziewiętnastki. Wyprzedzają też o siedem punktów Szwajcarów. No i Dawid. Wystarczy sto dwadzieścia osiem, żeby wyprzedzić Niemców. W pierwszej serii sto trzydzieści pięć. Bezwieczne warunki, ale niestety Dawid spóźnia. Ale mimo że nisko leciał, kompletnie nie jego stylem, sto trzydzieści trzy, wyprzedzamy Niemców. Dwie osiemnastki i pół, dziewiętnastka. No jakoś Polacy w tej drugiej serii bliżej, jedynie Stękała się poprawił. A jak Piotrek? Yy, Piotrek też gorzej. No niestety, niestety. Ale może zepsuje taki rekordzista skoczni, ma wiatr z tyłu, Alex Insan. A i nad bulą w dół. Troszkę też za wcześnie i blisko, no widzicie. Piąta pozycja. Mogło być podium dla Włochów. sto szesnaście sześćdziesiąt. To nie było specjalnie, to nie było specjalnie, naprawdę Zengi. Niko Kaitasaho, Finlandia. Przecież Finlandia wygrała w Planicy. Troszkę też nad bulą w dół, ale nie, oni cisną. Oni cisną i wyprzedzają. Wyprzedzają Polaków. Oni cisną i wyprzedzają. O, dwie sekundy opóźnienia. Dokłada metr. Niko Kaitasaho, osiemnaście i pół. Wyprzedzają Polaków o jedenaście i dwie dziesiąte, tak? jedenaście i dwie. Więc Polacy w najgorszym wypadku na czwartym. Tuż za podium. Anze Laniszek.
Drugie miejsce. I naprawdę świetny skok w pierwszej serii. Teraz również świetnie się wybił, łapie to noszenie i daleko, prawie sto czterdzieści. sto trzydzieści sześć osiemdziesiąt. No świetna forma Anze Laniška w Zakopanem. Dwie dziewiętnastki, dziewiętnastka i pół. Słoweńcy obejmują o czternaście prawie punktów prowadzenie. I zostaje ten jeden. Wystarczy mu tylko sto dwadzieścia siedem i pół. Yukiya Sato. Nie wiem, co by tu miało się stać, choć ma metr pod nartę z tyłu. Yy, metr z tyłu właśnie. Ale nie wiem, co musiałoby się stać, żeby tutaj Japończycy nie wygrali tego konkursu, a mimo tego, że ma z tyłu, jak on szybuje, dokłada jeszcze metr. sto trzydzieści pięć i pół, dwie dziewiętnastki, osiemnastka i pół. No bez przesady, od nowa tego konkursu nie będę nagrywał, żeby tutaj było jeszcze bardziej realnie, że Austriacy i Polacy na podium. No, no nie, już ta, ta od nowa nie będę tego nagrywał. Japończycy wygrywają te... O, a nie, dobra. Myślałem, że rozlałem. Te dzisiejsze zawody w Zakopanem o siedemnaście punktów. Dokładnie chyba szesnaście i osiem. Na drugim miejscu Słowenia, Finlandia na trzecim. Finowie naprawdę wysoko, w wysokiej formie, tak samo jak w Planicy. Polska na czwartym. Chyba tak samo było w Planicy. Podobnie. I Niemcy na piątym, szósta Szwajcaria, na siódmym Austria, na ósmym Włochy i niestety bardzo słabo poza drugą serią Norwedzy. Tak to wygląda. Kto tutaj był pierwszy indywidualnie? Wygrałby Junshiro Kobayashi, trzeci Keiichi Sato, ósmy Yukiya Sato, natomiast drugi byłby Jarkko Mette, nie dziwię się. Czwarty Anze Lanišek, piąty Niko Kaitasaho. No należało się. Siódmy Tilen Bartol, ós-, ósmy Yukiya Sato, mówiłem, a kto szósty? Szósty Federico Cecon, Włoch. No to ładnie, ładnie. Jeszcze dziewiąty Markus Eisenbichler i pierwszą dziesiątkę kończy jedenasty Peter Prevc. Dziesiątkę Ryoyu Kobayashi. No pięknie, czterech Japończyków. Czterech Japończyków tutaj mm, w czołowej dziesiątce. Niestety Polacy tutaj mm, między piętnastym Dawida Kubackiego a dwudziestym czwartym Andrzeja Stękały. Ale no, wszyscy by byli w drugiej serii raczej. Nie wiem, czy Andrzejek by się zakwalifikował, ale, ale gdyby zamienić skoki, to, to tak. <laughs> To na pewno by się zakwalifikował. dwudziesta czwarta pozycja indywidualnie Andrzejka, ale tutaj y, ja wam bardzo dziękuję za, za oglądanie te, tych niesamowitych zawodów drużynowych w Zakopanem H S sto czterdzieści na Wielkiej Krokwi i do zobaczenia już za tydzień chyba y, w Lahti, nie? Się widzimy. Chyba w, La-, w Lahti albo wrócę? To jest to samo, bo ja już pomyliłem. W Lahti konkurs również będzie drużynowy i indywidualny. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, zostawiajcie łapki w górę i w dół, subskrypcje i do zobaczenia. Cześć, cześć!